Jaworzanie mogli wziąć udział w obchodach uroczystości związanych z sześćdziesiątą ósmą rocznicą zakończenia drugiej wojny światowej, które odbyły się na Jaworskim Rynku oraz w Teatrze Miejskim. Poprzedziło je złożenie wieńców w miejscach pamięci narodowej, na grobie Nieznanego Żołnierza Polskiego i pomniku żołnierzy radzieckich przy ulicy Rapackiego oraz pomniku Sybiraków przy kościele Świętego Marcina i więźniarek francuskich na dziedzińcu Zamku Piastowskiego przez delegację kombatantów i samorządów miasta Jawora i powiatu jaworskiego.
Pan Andrzej Madej, przewodniczący Rady Miejskiej w Jaworze.
Główne uroczystości rozpoczęły się od złożenia niezliczonych biało-czerwonych wieńców i wiązanek kwiatów pod obeliskiem Tysiąclecia Państwa Polskiego i zwycięstwa nad faszyzmem przez delegację środowiska kombatanckiego, samorządowe, urzędów, zakładów pracy, partii i organizacji społecznych, a także przedstawicieli Wojska Polskiego i szkół, w obecności pocztów sztandarowych wystawionych przez organizacje kombatanckie i szkoły.
Delegacji delegacja robocza z mieszkańców powiatu jaworskiego, a także dzieci Domu Małych Dzieci w Jaworze.
W uroczystościach udział wzięły władze samorządowe miasta i powiatu. Na czele delegacji zaprzyjaźnionego z Jaworem dziesiątego Wrocławskiego Pułku Dowodzenia stał major Mirosław Puzio. Pułk wystawił także wartę honorową przy obelisku. W imieniu nieobecnych parlamentarzystów ze względu na trwającą sesję Sejmu wiązanki kwiatów złożyli ich asystenci.
Ze Stowarzyszenia Samorządowego Porozumienie Razem z na czele z panią wiceprezes Joanną, posła Roberta Kropiwnickiego oraz senatora Józefa Piniora.
Druga część uroczystości odbyła się w Teatrze Miejskim, gdzie zaproszeni goście oraz duża grupa młodzieży wysłuchali wystąpienia okolicznościowego, wygłoszonego przez prezesa Koła Miejskiego Związku Kombatantów Rzeczypospolitej Polskiej i byłych więźniów politycznych Jana Jaśkowiaka.
Niemniej również składają
Piękny, nowatorski i patriotyczny program artystyczny z wykorzystaniem utworów szwedzkiego zespołu heavy metalowego Sabaton na zakończenie obchodów przygotowała młodzież z Powiatowego Centrum Kształcenia Zawodowego w Jaworze pod kierownictwem nauczycielek Joanny Bereźnickiej-Mężyk oraz Katarzyny Lewszyk. A zwieńczenia uroczystości dokonał toast za Wiktorię wygłoszony przez starostę jaworskiego Stanisława Laskowskiego.